Dzień dobry. Pytacie mnie, jakie mam kompozycje w donicach na jesień, a ja ich właściwie nie mam, <laughs> ale to nie znaczy, że nie mam nic na werandzie i nic tu się nie dzieje przed wejściem. Zapraszam na film, wszystko Wam opowiem. Kiedy nadszedł wrzesień, było tak ciepło, że jeszcze nie myślałam zupełnie o tym, żeby cokolwiek zmieniać tutaj przed wejściem i kupować wrzosy. Potem nagle zrobiło się zimno, a ja stwierdziłam, że już nie warto mi kupować chryzantem i kapustek, które tak bardzo mi się podobają, bo te drugie właśnie są nieodporne zupełnie na przymrozki i za chwilę po prostu marnieją. Dlatego postanowiłam zrobić coś własnymi siłami, <laughs> coś, żeby było ładnie, coś, żeby było może trochę śmiesznie, trochę halloweenowo, dlatego chciałam właśnie wyimitować ten odcinek przed Halloween, żeby może Was zainspirować. Małą wskazówką jest ta postać tutaj <laughs> koło mnie. I tak naprawdę nie zainwestowałam w tym roku, jeśli chodzi o jesień, przed wejściem żadnych sum pieniędzy, bo wszystko było zrobione jakby tym, co z ogrodu pochodzi. Tutaj chodzi chyba rumianek, tak. <laughs> Zaraz go zresztą zobaczycie na przebitkach, bo on bardzo chętnie uczestniczy w takich filmach. Na drzwiach pozostał wianek, który zrobiłam pod koniec lata. On jest z przegorzanów, podstawa jest zrobiona, od tego powinnam zacząć, z gałązek brzozy, z przegorzanów hortensji i bluszczu tak naprawdę głównie. I on tutaj po prostu sobie tak wysechł na drzwiach i mi się ten efekt, szczerze mówiąc, podoba, dlatego go tutaj zostawiłam. Stolik z krzesełkami zamieniłam na ławkę. Ławka stała dotychczas w warzywniku naprzeciwko kurnika, także można było tam sobie przysiąść i popatrzeć na kurki, ale teraz nie chcę je zostawiać pod chmurką na zimę, dlatego stolik z krzesłami poszedł na drugą stronę tarasu, a tutaj przyszła ławka. Przymrozki nie dosięgnęły jeszcze moich komarzyc w donicach, dlatego jeszcze tutaj są. I są oczywiście jeszcze pelargonie. One są odporne tak do mniej więcej minus pięciu stopni, a tutaj od północy, gdzie te wahania temperatur są trochę mniejsze niż od południa, ten proces jakby zachodzi wolniej, to ich marnienie przez te przymrozki i dzięki temu mogą tutaj stać naprawdę długo. <laughs> Ostatnio wyrzucałam pelargonie takie, które były na dworze nawet w grudniu, także dosyć długo tutaj stoją. Także myślę, że jak komarzyce zetnie mi faktycznie już przymrozek, to pelargonie jeszcze troszeczkę tutaj postoją i pozdobią chociaż na zielono. Do tego, jak na pewno rzuciło Wam się w oczy, wszędzie rozrzucone są dynie. Dynie pochodzą z naszego ogrodu, z mojej uprawy. Te większe trafiły już do różnych dań, te mniejsze są ozdobą na zewnątrz i w domu.
A co kwitnie w dwóch donicach, które stoją przed wejściem? <laughs> Jak mówiłam, nic nie kupowałam w tym roku i te marcinki pochodzą po prostu z naszego ogrodu. Dwie takie kępki w części ogrodu, do której teraz nikt już zupełnie nie chodzi. Kwitły tam bardzo obficie, dlatego stwierdziłam, że wykopię je stamtąd i niech pokwitną do końca, chociaż w miejscu, w którym będziemy je podziwiać każdego dnia. Dlatego są tutaj teraz tymczasowo. Jak przekwitną zupełnie, wsadzę je z powrotem tam do gruntu z całą taką grupą, z korzeniami, żeby po prostu im nie zaszkodzić tym przesadzaniem dosyć późnym i myślę, że będą tam rosły po prostu dalej. I ostatnia dekoracja związana może nie tak bardzo z jesienią, jak właśnie z Halloween. To nasz duszek. <laughs> Już Wam pokazuję, jak go wykonałam, bo sposób jest bardzo prosty, a widać go naprawdę, <laughs> okazuje się z daleka. I już nie jedno pytanie dostałam, co tutaj stoi u nas przed domem, <laughs> bo fajnie świeci. Z trzech gałęzi znalezionych w lesie zrobiłam stelaż. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Stelaż z trzech grubszych gałęzi. Na to wszystko jest owinięta taka kulka papieru folią, właśnie taśmą. To wszystko jest owinięte lampkami choinkowymi, a na to przyszedł strój nasze, naszej córki na Halloween sprzed chyba dwóch lat. To jest po prostu kawałek prześcieradła z wyciętymi oczami i namalowaną buzią. Gdybym go robiła od nowa, nie wycinałabym już tych oczu i pewnie nie malowałabym buzi. Zrobiłabym tylko dwa takie um, kółeczka jako oczka. No ale ponieważ taki miałam, to taki już u nas będzie. I co wy na to, jak podoba Wam się taki sposób przystrajania na przykład wejścia? E, mi w tym roku ten styl bardzo się spodobał, być może nawet w przyszłym roku będę coś w tym klimacie powtarzać. E, myślę, że na taki okres jeszcze za chwilę listopadowy e, jak najbardziej coś takiego pasuje do aury, a potem jak się zmieni w grudniu, no to wejdą już dekoracje zupełnie świąteczne, gwiazdkowe, bożonarodzeniowe, także będzie zupełnie inaczej. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam już na kolejne filmy. Do zobaczenia. Cześć!